Hej, cześć, siemano, tutaj Stila, to już dwunasty odcinek z Shake'a. Hmm, standardowo powiemy sobie, coś zmieniło się od poprzedniego odcinka. I tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku spróbuję za samą kasę sobie do pięćdziesięciu procent szczęścia dojechać. Hmm, wrzucimy sobie chyba to do kibla, bo i tak to już się nie przyda. E, a więc może właśnie zaczniemy sobie od kibla. Hmm, od kibla właśnie ile tutaj mamy e, wypełnienia, trzysta dwadzieścia, to akurat będzie na równo, jeśli będziemy potem wrzucać same klejnoty. E, zobaczymy sobie, to może się komuś przyda, ale to zaraz przejdziemy sobie tam do lożków na spokojnie wszystko. Mm, może sobie na arenie kogoś zaatakuję. Teraz właśnie atakuję na arenie, nie z sali V, bo chcę trochę doświadczenia. Bo za pierwsze dziesięć walk na arenie jest doświadczenie, tak jak zaraz tutaj będzie napisane. Tego sobie spróbujemy. Już dwa razy dzisiaj wygrałem. Mm, tak, teraz też w ogóle nie ma damage'a, go na raz praktycznie jadę, więc spokojnie, łatwe doświadczenie. Może przejdziemy sobie teraz do zbrojowni. Mm, jak widać, jest weekend epicki. Yy, żadnego epika tu nie ma. Trochę cienko. Jakaś broń by się tu w sumie przydała. Broń w sumie żadnym epikiem bym nie pogardził, a najlepiej jakby było za samo złoto. W sumie ten epik jest za samo złoto z gabinetu magii, więc to mi się nieźle przyfarciło. Hmm. O, tutaj są dwie potki, jedna tutaj za grzybki. Hmm. Tak. Nic szczególnego tutaj w sumie nie ma. Hmm. U wiedźmy tak samo. W sumie właśnie przejdziemy sobie do pupili. Tu w sumie doszedł ten pupil i reszta jest strasznie trudna do zdobycia. Nie wiem, jak to mam zdobyć. Ta jest w lato, ta jest w jesień, więc sobie teraz nie pozdobywam. O kurde, osiemnasty to najsłabszym ogniem go zaatakuję. Pyk, pyk, pyk. Teoretycznie ma największy poziom, chyba nie, drugi jest, ale mam właśnie tutaj najniższy poziom, najwyższy poziom dwudziesty trzeci. Tutaj mam dwudziesty czwarty, no, no to tak jak mówię, ogień jest najsłabszy. Damy sobie tej, ma trzynasty poziom tutaj i może sobie spróbujemy pozabezpieczać tutaj, gdzie mam największe szanse. W sumie tutaj mam duże szanse. Spróbujemy. Który to ma? osiemnasty. No właśnie, i pięknie. A ile expa? Kurde, nie zapisałem. Będę musiał potem na filmie zobaczyć, ile expa się już tutaj dostaje. Ładnie. Jest jedno środowisko zjechane. Tak.
Tutaj czterdziesty trzeci, ale to na razie nie będziemy atakować. W sumie muszę się troszkę pośpieszyć z tymi pupilami, bo jest już dwudziesta druga i dopiero pierwszego dzisiaj zaatakowałem. Ale dzisiaj już całą awkę zrobiłem, sto dwadzieścia awanturniczości, więc jest dobrze. Tutaj sobie dwa razy zakręcimy i może będą grzybki. Nie, już widzę, że nie. Doświadczenie też nie najgorzej. I pierścienia, co wiedźma chce? Na pierśniki, więc średnio. A więc może teraz sobie na szybkości spróbujemy tutaj do pięćdziesięciu procent dojechać. Tak. Więc może sobie właśnie tutaj zaczniemy. Ile tu rośnie? Jedna setna na dwa kliknięcia, więc w sumie na jed-, nie no, jeden na jeden, więc dobra. A nie, raz na jeden, raz na dwa. Więc kurde, w sumie wątpię, żeby pięćdziesiąt procent się udało tutaj. Mhm. Chociaż jeszcze dziewięćdziesiąt milionów, nie, nie ma szans w sumie. A słabo, fajnie by było mieć już to okrągłe pięćdziesiąt procent okrągłe, no w sumie maksymalnie, więc nic więcej by nie było trzeba. Ale wydaje mi się, że od następnego odcinka już będzie pięćdziesiąt procent, znaczy sobie właśnie dobijamy już do pięćdziesięciu procent, więc nie będzie tak słabo. A właśnie, może sobie zostawię trochę kasy w postaci właśnie jeden poziom wbity, chyba tak, właśnie. Pierwszy raz wbiłem poziom dzięki twierdzy, dzięki akademii tutaj w sumie wbiłem poziom. Pierwszy raz, tak jak skończyłem, chyba mi brakowało tam milion expa, to sobie posiedziałem przy twierdzy i wbiłem dzięki twierdzy w sumie poziom. Więc tyle się zmieniło tutaj. Klejnot to klejnot w sumie żaden. I właśnie nowość na serwerze się stanęła. O, jest piętnasty i już jest czarny klejnot, tak. Właśnie próbuję polować tutaj na czarny klejnot, ale przez te trzy cztery dni mało co klejnotów wydobywałem, bo nie miałem drewna po prostu. Budowałem tutaj właśnie chatę drwala i nie miałem drewna. Teraz dopiero zacząłem znowu wjeżdżać, znaczy wjeżdżać, wydobywać kamienie. Mm, właśnie od poprzedniego odcinka pokonałem właśnie wieżę. Są, nadal są te zbugowane walki. No, no czternaście milionów bądź co bądź zjechałem. Zjechałem, zjechałem, dobra. Ale co wypadło na siłę, bez klejnotów, bez miejsca na klejnot, więc słabo. W sumie po co trzymam tutaj e, obronę twierdzy? E, to w sumie jest po to, żeby, nie wiem, jak się umówimy, że atakujemy danego gracza, żeby tutaj sobie nacisn- nacisnąć kontratak i będziemy mieć go od razu. A w sumie tych graczy często atakujemy wspólnie, więc sobie ich trzymam, czekam mam nawet dwa razy, więc spokojnie. Właśnie zaatakujemy sobie może w gildii portal bez kryta i on skrytem. Dziękuję, do widzenia. Ma dwa miliony siedemset tysięcy doświadczenia. No na pięćdziesiąt osób. Niby, nie no w sumie to i tak jest dużo, no ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. W gildii w sumie co się zmieniło? Dwóch członków nadal nie mamy. Ale to już od dawna ich nie mamy, więc niewiele się zmieniło. W sumie nic, tylko te piętnaste salę rycerską jeden rozbudował. Tutaj awansowałem przed chwilą w sumie. Mhm. Opisu nie ma żadnego, czyli już jest nieaktywny. Tutaj się w sumie w twierdzach spadam cały czas, ale jest chyba taki wymóg, żeby jednego pupila zdobyć, to trzeba być w top sto twierdzy, więc spokojnie się utrzymuję. Nie ma się o co martwić. Pupila. <laughs> No, pupile. Dzisiaj pewnie gdzieś do sto pięćdziesiątej awansuję. E, szczerze nie kładę takie tutaj mocno, nie kładę za dużo w tych pupilach. Mam tyle procent, ile mam. Bardziej tutaj się w ekwipunku skupiam. Hmm. Przejdziemy sobie może do lożków tutaj. Z tym nie mogę ruszyć ani na krok. O, chociaż jest kryt. dziesięć milionów. O, będzie powyżej dziesięciu. Uuu, będzie na pewno. Z dwanaście może by. Uhuhu. Ładnie, ładnie go tutaj zjechałem. Może sobie zaatakujemy jakiegoś lożka. Ale szczerze w sumie nie wiem kogo. No mógłbym tutaj siebie zaatakować. Ale też chcę grzybki pozbierać trochę, żeby potem było więcej grzybków. Połowa chyba nie, nie damy rady. Chociaż pięć. No musiałbym przynajmniej trzy, dwa, trzy ciosy mu zadać, a nie tak jak jeden mu zadaję.
Chociaż mam te rękawiczki z tym, że powinienem w lochach zaczynać pierwszy, to nie wiem, czemu nie zaczynałem z nich, może przez to, z, z nimi, może właśnie przez to, że z sobą walczyłem, no ale trudno. Może jeszcze sobie tutaj spróbujemy jakieś środowisko zaatakować. Jeśli ten miał osiemnasty, ten dwudziesty drugi, dwudziesty czwarty chyba ma, to sobie zaatakujemy tym. dwudziesty szósty. O, no i pięknie. Tutaj sobie Ślimunowi podwyższymy poziom. Tutaj tak samo sobie zaatakujemy. No i jest pięknie. Beautiful. Czemu nie mogę? Już mogę, dobrze. Odbierzemy tutaj sobie szybko. Co teraz w sumie planuję rozbudować? W sumie sam nie wiem. Ale tak myślę, czy sobie nie pozbierać na kamieniołom. Dwa miliony drewna, kurczę. No nie wiem. No ale chyba i tak na kam-, kamieniołom będę zbierał, więc może teraz sobie spróbujemy kogoś zaatakować. Właśnie, jeszcze nie zrobiłem jednej rzeczy. Nie podwyższyłem tutaj poziomów. Tutaj chyba nie mam szans, nie? Więc na razie, tak jak mówię, nie będę tracił grzybków. E, jeszcze sobie do końca wjedziemy tutaj w szczęście. Nawet czterdzieści osiem procent nie będzie. Więc jakiś weekend na złoto by się przydał. Mhm. Będzie czterdzieści. Nie, nie będzie. Więc słabiutko. Myślałem, że to jakoś lepiej pójdzie. A już nie mogę. Dobra. Spróbujemy sobie tutaj poatakować. O, jest. To bym musiał tak, tutaj ośmiu z piętnastu by wystarczyło. Miejmy nadzieję. Nie, nie wystarczy. Niestety. Kurde. A, o, jest. Wystarczyło. No i pięćdziesiąt dziewięć i piętnaście drewno będziemy na plus, a kamień na zero w sumie. Więc nie najgorzej. A, już nie ma złota, <laughs> no to w sumie średnio. Więc jeśli chyba chodzi o postać z S dwadzieścia pięć, to by było na tyle. Jeszcze sobie tutaj na arenie spróbujemy kogoś pyknąć. Tego. Co? Jakim prawem? No nie wiem. No dobra, ale to trudno. Tak mi nic nie zabrało. Więc jeśli chodzi o S dwadzieścia pięć, to by było na tyle. Hmm, więc zaraz przejdziemy sobie do S trzydzieści trzy, więc do zobaczenia za chwilę w sumie.
Więc tak, um, jesteśmy już na S trzydzieści trzy. Tu w sumie też awkę zrobiłem. Jeszcze sobie nie będziemy ustawiać e, żadnej warty. Sprawdzimy sobie szybko tylko sklepy. O! Nie, nie ma, nie, nie. Właśnie w doborze broni chodzi o to, żeby miał jak największy rozrzut w obrażeniach, czyli jak mam tutaj siedemdziesiąt dwa do osiemdziesiąt cztery, to tu jest o wiele lepiej, bo ma najniżej i najwyżej. Szczerze, sam nie wiem, czemu tak jest. E, tak po prostu się przyjęło i tak ma być, no będę robił tak jak wszyscy, nie będę inny, więc wydaje mi się, że tak jest po prostu poprawnie najlepiej. E, dodamy sobie tutaj szybko w statystyki, chyba tutaj kręciłem już? Nie, nie kręciłem. Więc sobie tutaj szybciutko zakręcimy. Będą grzybki, nie będzie. Uuu, poteczka, ale mała. Mm, jeszcze sobie tutaj jedno dodamy. I przechodząc właśnie, jeszcze odbierzemy sobie tutaj szybciutko. E, przechodząc do lochów właśnie, tutaj już odkryłem następną, do trzeciego locha, czyli ruiny Gnark. Ale i tak będziemy chyba atakować tutaj drugiego, on ma dwudziesty ósmy, o ile się nie mylę. Tak, jest wojownikiem. E, zręczności ma dużo, więc będzie nas dobrze tutaj e, tłumił. Wytrzymałości też ma sporo, no ale na spokojnie powinniśmy go pokonać. Ma, nie wiem, może trzynaście procent nakryta, ale jak to lochy zawsze więcej mają procent niż my. I nie ma żadnego epika. Tutaj poczta walki loch. Z gildią właśnie tutaj pokonaliśmy locha ostatnio. Już właśnie chyba zmieniłem, nie, od poprzedni odcinek też w tej gildii był, więc okej. Więc chyba tyle. Wpłacimy sobie jeszcze tutaj złoto. No to tak jak mówię, chyba by było na tyle. Wydaje mi się, że już nic więcej tutaj nie będzie. S L V czternaście tysięcy. Dobra, więc tak jak mówię, do zobaczenia do następnego odcinka. Jeśli się podobało, łapka w górę, subskrypcja. No, to do zobaczenia. Siema.